Okej, trafię. <gasps> Widzieliście? Trafiłem!
Ba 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 ba. There is no one like me. There, there is no one like me.
Siemano, witam was bardzo serdecznie, z tej strony SveniQ. I jest to materiał z One in the Chamber, Chamber. Hmm, chyba pierwszy na moim kanale, już nie pamiętam. Ale chyba pierwszy, no. No i tutaj pięknie staniemy i go dobijemy. A tutaj jest Blowek. Blowek. Kurde, jaki zez ze mnie. No, what the fuck? O, ale pięknie. I spawn kill. Okej, pięknie go zabiliśmy. Tylko to... Nie, nie zabiliśmy go drugi raz. What the fuck? What the fuck? <laughs> Chyba nie ogarnął, że niki widać ludziom, ale to już jego sprawa. Okej, mam cztery kile. No co? Okej, i jeszcze chciałem... Yeah. Mm. Pogadać o materiałach z Z K versus SveniQ, bo, ponieważ mi się kolejny materiał skraszował. Znaczy, materiał nie, tylko audio. Tak jak po prostu mówiłem, to jak teraz mnie po prostu słyszycie, no to takie... Siema, czekajcie. Wiecie, po prostu <clears throat> audio się trochę zepsuło, ale teraz już jest lepiej, powinno być. Okej, trafię. <gasps> Widzieliście? Trafiłem! Trafiłem! I Mandzio, Mandzio, Mandzio! O, zabiłem Mandzia. Nie zabiłem drugi raz Mandzia, ale byłoby fajnie. To jest taka krówka, to jest taka krówka. Okej. Jestem pierwszy! Fuck yeah, bitches!
Nie, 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 jakiś Marvin. Co? Nie. Marvin mnie wyprzedza. Marvin mnie nie może wyprzedzać. Ej, ziomek, ziomek, ty już giniesz. Mm, trochę tamtego ziomka. Okej. Aj, jestem i tak pierwszy. A Clip, Creeper mam jedno życie, ja mam... Okej, wygrałem. Pierwsza arena, jeszcze mi trzy życia zostały. Spróbujemy wejść na tą samą. Okej, weszliśmy. Więc nie trzeba robić cięcia. Jest ogólnie bardzo dużo ludzi na serwerze, więc... Więc te... Będziemy czekać i skakać, i skakać, i skakać, i czekać, i skakać. Małpka! Aha, to jest skin. Ym, chciałem zmi- y, zmieniłem skina, bo chciałem strój zobaczyć jakby, żeby zmienić sobie na swoim. No i ja debilnie zapisałem tamtego skina i teraz po prostu tego używam, więc... Staram się tamtego jakoś odzyskać, ale nie obiecuję, bo... Bo nie wiem, gdzieś, gdzieś go chyba w... No. Wywaliłem w ogóle z komputera. Więc trochę cienko. A w ogóle na przykład nie wiem czemu jak gram, no... Właściwie tak, no przecież to jest też multiplayer, a jak gadam przez kimś, jak gadam przez, z kimś przez Skype'a, czyli na przykład Z-ką albo z kimś jak nagrywam, to mi zawsze się nagranie po jakim, jakimś czasie po prostu tak wiecie, zacina i wtedy już nic nie mogę zrobić, no bo nagranie jest do D. I kill you, motherfucker! No, zabił mnie. <laughs> Dzięki. Good job. Good job. Kurde, nie zabiłem go. No co? Ale pięknie. I tak się gra. One in the chamber. Ona była na poprzedniej arenie. Fajnie. Mhm. Okej. Gdzie to umiejętności? Kurwa. What the fuck? Chodź, ziomuś, z tobą prze przegrałem poprzedni pojedynek, a teraz mnie nawet nie uderzyłeś, więc... Okej, propsy dla ciebie. Ej, mamy ostatnie życie.
Uda mi się, nie. Nie, jednak nie udało. To jest taki ogólny skin farmera. Hehe, hehe, he. Dobra. Grajmy sobie ostatnią arenkę. I ta, mam nadzieję, będzie lepsza. Okej. Wejdziemy, znaczy spróbujemy jeszcze wejść do tej, bo nie wiadomo, czy wejdziemy. Hmm. Zaraz ja będę chciał włączyć dźwięki jeszcze w grze, bo mi się fajnie gra z dźwiękami. O. Dobra, może jednak nie, bo mi bardziej laguje. O, lepiej. <laughs> Dobra. No więc tutaj będzie krótkie cięcie i widzimy się za chwilę. Hej. Siemano, jestem już na arenie trzeciej i zarówno jak i ostatniej. Więc to będzie ostatnia arena. Mam siedem minut pięćdziesiąt sekund nagrania, więc trochę to jeszcze po... coś tam jeszcze pewnie dodam. Nie powiem co, może w ogóle nic nie dodam. I będzie po prostu jakoś to ładnie. Okej, wygram to. Yeah, wygrałem to. To wszystko było dla was, dla moich widzów. Na tej mapie są strasznie zbagowane strzały. Tak, tak wracają do ciebie jakby. O, widzieliście? No. Pleców. Mm, nie zastrzeliłem nikogo. Jestem pierwszy! Cookie Monster! Oj. <laughs> No czemu ja nikogo nie trafiam? Jak mnie te strzały wkurzają. No.
Okej, oczywiście moja super głośna klawiatura jest, która jest za fajna, żebym mówił jak, jak, jaki on... No co? Boże, oni są takie kempery jedne. Maklery! Maklier. Maklier. Cookie Monster! No od tyłu ciebie wierzę! No kurde! Sorry za woderwa, ale no. Dobra. Najlepsza kampa na świecie. Nikt nas tutaj nie zauważy. Oczywiście jesteśmy najlepsi, więc wiecie. Nie, zabij. Kurde. <laughs> Dobra, pożegnamy się tak ładnie. O, czekajcie, tak tutaj. No, nie zasłaniaj mi, ziomuś. Pięknie na F jeden. I tak, komentujcie, łapkujcie, subskrybujcie, bo wszystkie z tych rzeczy motywują do naszej pracy. I do zobaczenia w następnych odcinkach. Cześć! Elo!